Dzień dobry, witajcie. Który olej najlepiej nadaje się do smażenia? Na ten temat mówiłem, na ten temat pisałem w mojej książce Pod mikroskopem największe absurdy pseudomedyczne, ale także w innych filmach. Linki do tych filmów zamieszczam również w opisie pod niniejszym filmem, żeby było Wam łatwiej. Jak już kiedyś wspominałem, smażenie jest generalnie niezdrowym procesem i jeżeli mówimy o smażeniu, to nie powinniśmy mówić, co smażyć, na czym smażyć, żeby było zdrowo, tylko na czym smażyć, żeby było to jak najmniej szkodliwe. Dlatego, że podczas smażenia zawsze powstają produkty tak zwanej peroksydacji lipidów, między innymi nadtlenki, tlenki, wodoronadtlenki lipidowe, tlenki alkilowe. Powstają również na przykład aldehydy, ketony, produkty polimeryzacji tych związków, różne tak zwane produkty peroksydacji lipidów. W związku z tym smażenie zawsze będzie niezdrowe, a my powinniśmy dążyć do tego, żeby redukować ilość tych powstających związków. Już kiedyś Wam powiedziałem, że najlepszym olejem do smażenia jest oliwa z oliwek. Na drugim miejscu uplasowałbym olej kokosowy. I oczywiście, jeżeli my weźmiemy pod uwagę, że są to oleje rafinowane, to nikt nie będzie miał tutaj żadnych wątpliwości, nikt nie będzie zgłaszał sprzeciwu. Na pewno słyszeliście, czytaliście albo się uczyliście, że do smażenia wybieramy oleje rafinowane, bo oleje nierafinowane po prostu mają niższy punkt dymienia. A oleje rafinowane, oczyszczone, pozbawione różnych związków, na przykład wolnych kwasów tłuszczowych, mają inną tak zwaną liczbę kwasową, inne parametry, które powodują, że ten punkt dymienia jest wyższy. A punkt dymienia, tak się to definiuje w literaturze, jest to najniższa temperatura, w której zachodzi rozkład tłuszczu. A więc tłuszcz, czyli triacyloglicerol, rozkłada się do wolnych kwasów tłuszczowych i glicerolu. Czy są to trujące związki dla organizmu? No nie! Ani wolne kwasy tłuszczowe, ani glicerol nie są trujące dla organizmu. Jeżeli mamy nadmiar glicerolu, to możemy co najwyżej dostać biegunki, ponieważ jest to związek, który stosowany jest doustnie w przypadku zaparć. Działa lekko przeczyszczająco. Ale jeżeli proces podwyższania temperatury trwa Dalej, lub jeżeli taka wysoka temperatura utrzymywana jest na danym poziomie przez dłuższy czas, to z glicerolu może powstawać akroleina, która ma taki nieprzyjemny, drażniący zapach i ona już jest związkiem szkodliwym dla zdrowia. I wiele osób wskazuje na to, że powinniśmy wybierać wyłącznie rafinowane oleje do smażenia, ponieważ one mają większy punkt dymienia. Okazuje się, że nie jest to prawda. Jest pewien wyjątek, mianowicie dla oliwy z oliwek, tak zwanej extra virgin, ale również virgin olive oil, ale również także dla oleju kokosowego. A więc możemy wybierać oliwę z oliwek nierafinowaną i olej kokosowy nierafinowany do smażenia, także do smażenia na głębokim tłuszczu, czyli do głębokiego smażenia. Ktoś mi powie, jak to? Patryku, zobacz, że nierafinowany olej kokosowy o takim przyjemnym, ładnym zapachu, tak, powinien być spożywany tylko na surowo, ponieważ on ma punkt dymienia około 177-180 stopni Celsjusza. A oliwa z oliwek to też nawet 170-180 stopni Celsjusza. Wyjaśnijmy kilka wątpliwości. Po pierwsze, dobrej jakości oliwa z oliwek extra virgin ma punkt dymienia powyżej 200 stopni Celsjusza, około 205, nawet niektóre źródła mówią. Ale gorszej jakości oliwa z oliwek nierafinowana może mieć faktycznie punkt dymienia rzędu około 180 stopni Celsjusza. I tak samo nierafinowany olej kokosowy. 170-180 stopni Celsjusza, wydawałoby się, że to trochę mało, żeby smażyć na przykład na głębokim tłuszczu, tak? Czy długotrwale smażyć. Okazuje się jednak, że nie. Dlatego, że takie badania były prowadzone. Oczywiście całe piśmiennictwo jest podane pod spodem. Badano właściwości fizykochemiczne, czyli zachowanie się różnych olejów w różnych temperaturach i pod działaniem różnych temperatur w różnych przedziałach czasowych. I okazuje się, że wprawdzie oliwa z oliwek nierafinowana i nierafinowany olej kokosowy mają, wydawałoby się, niższe punkty dymienia, to jednak mają pewne cechy, które decydują o tym, że można je używać do smażenia. Pierwsza to jest to, że w oliwie z oliwek występuje przede wszystkim jednonienasycony kwas tłuszczowy, który zdecydowanie trudniej ulega procesom oksydacji niż wielonienasycone kwasy tłuszczowe omega-3 i omega-6. W oliwie z oliwek jest omega-9, jednonienasycony kwas tłuszczowy, kwas oleinowy, zestryfikowany w postaci trójglicerydu, tak? A poza tym w oliwie z oliwek występują antyoksydanty. Występuje witamina E, występują związki fenolowe, o działaniu przeciwutleniającym, które zapewniają wysoką tak zwaną stabilność oksydacyjną tego tłuszczu. Natomiast w przypadku oleju kokosowego również występuje bardzo dobra stabilność oksydacyjna, dlatego że olej kokosowy to są przede wszystkim nasycone, no prawie wyłącznie nasycone kwasy tłuszczowe, w związku z czym one nie ulegają takiemu łatwemu utlenieniu jak nienasycone kwasy tłuszczowe i ta stabilność oksydacyjna również jest bardzo dobra. Co w ogóle mam na myśli, mówiąc o stabilności oksydacyjnej? Mam na myśli to, że podczas smażenia nie powstają produkty utleniania peroksydacji lipidów, o których mówiłem na początku filmu. Czyli, moi drodzy, z jednej strony mamy niski punkt dymienia, czyli jeżeli go osiągniemy, to możemy spodziewać się tego, że w takim tłuszczu powstanie większa ilość wolnych kwasów tłuszczowych, tak? Powstanie większa ilość glicerolu, ale ten proces ze względu na stabilność oksydacyjną w oliwie z oliwek i nierafinowanej oczywiście, i nierafinowanym oleju kokosowym zachodzi stosunkowo wolno. Natomiast stabilność oksydacyjna sprawia, że nie dochodzi do powstawania związków, które de facto są szkodliwe dla zdrowia. Tak jak powiedziałem, nie są to produkty hydrolizy tłuszczu. Czyli nie jest to glicerol czy wolne kwasy tłuszczowe. Są to aldehydy, ketony, różne polimery, tak, tych związków. One są dla nas bardziej szkodliwe i ta stabilność oksydacyjna tych dwóch tłuszczów sprawia, że pomimo względnie niskiego punktu dymienia nadają się one do smażenia. Po smażeniu powstaje w tych tłuszczach niska zawartość tak zwanych polarnych związków końcowych, tak, czy całkowita ilość związków polarnych, do których zalicza się niektóre aldehydy, ketony i tak dalej, czy produkty rozkładu peroksydacji lipidów, utrzymuje się na niskim poziomie. Dla porównania na przykład olej rzepakowy, mimo że ma o 50-60 stopni wyższą, rafinowany olej rzepakowy, o 50-60 stopni wyższą temperaturę dymienia, to jednak zawartość końcowych związków polarnych i stabilność oksydacyjna tego oleju jest zupełnie, przedstawia się gorzej niż w przypadku oliwy z oliwek i czy na przykład oleju kokosowego nierafinowany. Czyli olej rzepakowy wytwarza większą ilość produktów utlenienia tłuszczu, cechuje się również mniejszą stabilnością oksydacyjną, mimo wyższego punktu dymienia. To, co powinniście wynieść z tego filmu, że nie decyduje punkt dymienia. Decyduje przede wszystkim punkt dymienia, ale przede wszystkim stabilność oksydacyjna. Oleje, które mają niższe punkty dymienia, ale wyższą stabilność oksydacyjną, mogą się wbrew pozorom bardziej nadawać do smażenia, ponieważ końcowa ilość produktów peroksydacji lipidów będzie w nich mniejsza, a więc powstanie mniej tych związków, które faktycznie są szkodliwe dla naszego zdrowia.
Moi drodzy, czyli podsumowując, nierafinowana oliwa z oliwek, nierafinowany olej kokosowy nadają się do smażenia. Pytanie tylko, po co na takich olejach smażyć? Są one drogie, po co je używać do smażenia? Najlepiej używać tutaj olejów rafinowanych, które są tańsze, a smażenie ograniczyć do minimum, bo i tak nie wpływa, nie działa to korzystnie na nasze zdrowie. Tak więc, moi drodzy, myślę, że wynieśliście kilka ciekawych informacji z tego filmu. Ja lubię przekazywać ciekawe informacje. Ostatnio spotkałem na schodach, na klatce schodowej mojego sąsiada. Miał straszne blizny pooparzeniowe na twarzy, bo dopiero co wyszedł ze szpitala i mówię do niego, wiesz co, Zbychu? Frytki znacznie zyskają na smaku, kiedy podczas smażenia na głębokim oleju dodasz do nich szklankę zimnej wody. On tak na mnie popatrzył i mówi, o nie, Patryku, drugi raz na to samo już się nie dam nabrać. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.